Ech, co za beznadziejny dzień. Może być lepszy. Kto to powiedział? Hej Niemcy i okurka. Cześć Austria, tatuś wrócił, proszę nie. Na to odbierz no, proszę. Ach, co za piękne wakacje. Pora na was wypierdki. Nie. Ha, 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 ale łatwo z nimi. Mam już dość przegrywania z Ukrainą. Chwila, co się dzieje? Nareszcie powróciłem. Masz dołączyć do mojego państwa. Nie dam się tak łatwo, tak? To patrz teraz. Ej, tworzymy państwo skandynawskie? HMMMM, okej. Co ja mogę? Potrzebuję pomocy. O. Witaj, przyszedłem ci pomóc. Naprawdę? Tak. Pora by ci dwoje wrócili do siebie, czyli niby dokąd? Do świata zmarłych. Ale najpierw potrzebuję terenów. Dobra, zaatakuję Słowację. Teraz sam sobie poradzę. Na razie terenów mi wystarczy. Witaj stary przyjacielu, pora na ciebie. No nie znowu, mam złe wspomnienia. Białoruś do mnie. Jasne. Wy krasnoludki też, błagamy nie. Ukraino, czas na ciebie. Pora odbudować imperium. Jeśli podoba wam się mój filmik, zostawcie suba i łapkę w górę, żeby zobaczyć więcej filmików takich jak ten. Czas na podbój nowych terenów. Polska, będziesz znów moja. Chwila, co tu robi druga Polska? Przyszedłem cię powstrzymać. Ha ha ha, życzę powodzenia. ONZ, myślałem, że masz misję w Afganistanie. Chrzanić teraz ten Afganistan, już mi się koleś podoba.
Mam już tego dosyć. Jeśli podoba wam się mój filmik, zostawcie suba i łapkę w górę, żeby zobaczyć więcej filmików takich jak ten. Czary Mary ONZ znika jak twój stary. Ło, co się stało? A to, że ONZ nigdy nie powstał. Chwila, ale to znaczy, że... O nie. Cześć Ligo Narodów, jak tam? Dobrze, miło, że pytasz. Coś ty zrobił? Wszyscy jesteśmy zgubieni. Jeśli podoba wam się mój filmik, zostawcie suba i łapkę w górę, żeby zobaczyć więcej filmików takich jak ten.